Zapraszam na moją grupę na Robloxie, gdzie możecie kupić sobie taką bardzo fajną czerwoną koszulkę z tostem. Tak jest, widzowie, mamy to! Nowy update z meksykańskim klimatem w Pet Simulator X. Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, za dwie minuty, troszkę ponad, zaraz rozpoczyna się jakiś event starting, prawda, na tym serwerze, więc ja dlatego odpalam nagrywanie, żeby zobaczyć, a na samym starcie pokazuję wam, co się zmieniło. Uwaga, w pierwszej kolejności gigantyczna piniata, która będzie się tutaj respiła nam na samym środku za trzydzieści dwie minuty. dziesięć razy większa szansa na huge'a, więc mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku takiego huge'a właśnie zdobędziemy, a jeśli nie takiego huge'a, to na pewno zdobędziemy innego, ponieważ chodząc sobie po mapie możemy znaleźć właśnie otóż to takie meksykańskie piniaty i rozwalając taką piniatę mamy szansę na otworzenie jajka. Teraz akurat mi się przyfarciło, że mamy te, to, to jajko, ale nie zawsze ono się musi otworzyć. Czasami się otwiera, czasami się nie otwiera, ale w nim też jest jakaś szansa pewnie na zdobycie jakichś fajnych rzeczy. No i przede wszystkim to, co się pojawiło tutaj, to jest, słuchajcie, coś mega fajnego, bo w końcu, w końcu możemy mieć takie, jakby to powiedzieć, możecie mieć jeszcze większy wpływ na moje odcinki niż mieliście do tego, do te, do tej pory, ponieważ zazwyczaj musieliście mi wysyłać jakieś pety właśnie ekskluzywne po to, żebym mógł je wymieniać w Hugeatronie i robić z nich Huge Machine Eggi. Ale już dzisiaj będzie można wysyłać mi po prostu normalne eventowe pety, ponieważ za nie również jestem w stanie zrobić wielkie, wielko, znaczy wielkie, po prostu będziemy w stanie zrobić jajo. Jak wybieram sobie tutaj eventowe pety, jest Event Egg jeden, co znaczy, że w przyszłości prawdopodobnie będzie Event Egg dwa, a jak wy będziecie mi wysyłać te eventowe pety, będę w stanie je wszystkie wymieniać właśnie po to, żeby otwierać sobie takie jajka, a tu jest jakaś tam szansa jednego procenta po prostu na zdobycie jakiegoś huge'a, więc może go zdobędziemy, może nie. Myślę, że będzie to dosyć ciężkie. I raczej z moim fartem prędko go nie zdobędziemy, ale jest taka szansa. No i również jest ewolucja huge'y. W końcu można ulepszać swoje huge i robić je inne. To, co zresztą wspominałem w poprzednim odcinku. Uwaga, pokazuję, jak to działa. Mamy tutaj huge, ja muszę sobie je odblokować, ponieważ ym, mam je zablokowane niestety, więc odblokowujemy raz, dwa, trzy, tutaj to odblokowujemy i tu był jeszcze jeden ten zablokowany. Za mamy to git, wstajemy sobie w tym miejscu i teraz tak, jak wybiorę wszystkie te pięć huge'y, pokazuje nam się po prawej stronie, jak dużą szansę mamy na to, żeby dostać jakąś ewolucję tego huge'a. I teraz ja przyznam szczerze, że ja nie mam pojęcia, czy, jak to dokładnie działa, nigdy tego nie sprawdziłem jeszcze, dlatego nie będę tego sprawdzał dzisiaj na odcinku, bo troszkę się boję, poczekam i zobaczę, jak inni youtuberzy po prostu to robią, bo ja mam za mało huge'y, nie chcę ryzykować tym wszystkim, więc nie ryzykuję, ale wiem, że jest tutaj coś takiego, nie, właśnie, czego ja nie wiem, może tak powiem, może mi wytłumaczycie też w komentarzach, czy jeżeli ja kliknę teraz ten przycisk, to dostanę jednego z tych huge i po prostu ten, jakby jest tutaj procentowa szansa i dostanę tylko jednego, czy i tracę wszystkie te, te huge, czy po prostu y, będzie tak, że jakby te huge mi zostaną, a tylko jakby jeden z tych pięciu huge, które tu włożyłem, zostanie ulepszony na którejś z tych. Nie wiem, nie wiem jak to działa, więc na razie nie chcę tego sprawdzać, na razie olewam to, na razie te, to miejsce jeszcze, że tak powiem, nam się przyda, a w tym momencie startujemy z y, Event starting, prawda, za trzy, dwa, jeden i to się rozpoczyna teraz jakiś egg hunt. Nie wiem, o co chodzi, mamy egg hunta, yy, ale gdzie są te eggi? Nie wiem, one się powinny chyba tutaj zrespić albo się nie respią, nie wiem. Nie wiem. Find the... O, dobra, tylko trzy ukryte jaja mamy do znalezienia. Dobra, no to w takim razie rozpoczynamy nasze poszukiwania. W międzyczasie będziemy sobie oczywiście zbierać nasze piniaty, no bo w końcu jest szansa na to, żeby z nich coś fajnego zdobyć, a za trzydzieści minut sobie tu przyjdziemy i rozwalimy tą gigantyczną piniatę. Bierzemy tutaj, prawda, jeszcze tego ziomeczka eleganckiego, no i lecimy. Ja będę wysyłał tutaj wszystkie te moje pety pojedynczo, bo one i tak są w stanie rozwalić te piniaty bardzo szybko. O, mamy jajo, uwaga, zobaczmy. Coś rzadkiego, dobra, wiecie co, odpalmy sobie boosty, bo ja możliwe, że nie mam w ogóle boostów odpalonych. I ojejku, no to... Ile? trzynaście tysięcy potek na Super Lucky, odpalam je od razu z kilka, bo przecież to jest niesamowite. Tu też już mamy tego tak dużo, że ja serio nie jestem w stanie, nie wiem, co ja mam z tym zrobić, że wszystko odpalę po prostu, bo, bo przecież tego jest tak dużo, że ile tych piniat tu jest? Jak ja mam znaleźć ukrytą piniatę przy tych wszystkich? Przecież to jest kurczę niemożliwe. Dobra, rozwalajmy to. Czy jest szansa z tego wszystkiego zdobyć huge'a? Tak się zastanawiam tylko, nie? Mam nadzieję, że tak. You got epic coins drop. Dobra, my mamy jakieś, w ogóle odpalamy jakieś epickie tutaj doładowania. Ja nie wiem, o co chodzi. Czy to jest, czy to jest jakiś... Wow, legendary! Siemano, wariacie. Ej, ja w ogóle mam wyłączone, mi ich nie przyjmuje, bo ja mam tylko mityczne, że mi bierze do, do tego. Czekajcie, może, może, dobra, bierzmy tylko mityczne. Chociaż weźmy sobie może legendarne, bo chcę zobaczyć, co... Nawet mityczne mi by usuwało. Dobra, no to weźmy legenda- od legendarnych wzwyż, bo chcę zobaczyć, jaka będzie moc tych wszystkich petów, które zdobędziemy. Dobra, mamy legendarnego, zobaczmy, jaka jest ich moc. Czy te pety się opłaca zbierać? Uwaga! cztery przecinek cztery Q. No dobra, jeszcze Rainbow. No, no nie jest najlepiej, okej, ale spokojnie, spokojnie. Z, damy radę, damy radę. Tu widzę, że chłop też zbiera, ja nie widzę tych petów wszystkich osób. Ale dobra, otwórzmy sobie te jaja, mamy jakiś rzadki. No nie, no to jest średni drop w ogóle, nie wiem, czy jest sens to w ogóle otwierać. Szczerze, znajdźmy może po prostu tą ukrytą piniatę, te trzy ukryte y, jajka w sumie, a nie piniaty. Y, może na tym się skupmy, bo to jest chyba, chyba w sumie ważniejsze. Weźmy sobie, wyłączmy pety, żeby mi nie przeszkadzały, albo weźmy sobie te pety w sumie. Niech są wyposażone i tutaj mamy do otworzenia na przykład takie rzeczy też fajne, ciekawostki. Dobra, szukamy ukrytych jaj. Gdzie te jaja ukryte mogą być? Tych piniat tu jest tak dużo, że serio, przecież to, to będzie można siedzieć i po prostu wiecznie otwierać. Serio, to, tego jest moim zdaniem, w mojej <laughs> subiektywnej opinii zdecydowanie za dużo jest tych jaj, ale dobra. Damy sobie radę, damy sobie radę może, po prostu rozjaśnię sobie kamerę, bo mam jakoś ciemno. Dobra, i teraz tak, co tutaj mamy? Czy tu jest gdzieś ukryte jajo? Halo, halo, czy tu jest gdzieś ukryte jajo? Wydaje mi się, że te ukryte jaja w ogóle, nie wiem, czy wszyscy mają w tym samym miejscu. Fajnie by było, jakby się okazało, że w ogóle wszyscy w tym samym miejscu mają ukryte jajo. I ile ja mam czasu w ogóle na tego Egg Hunta? Nie ma w ogóle podanego czasu.
Czy to jest jakby nieskończona ilość czasu, czy jest skończona? Nie wiem. Będziemy się teraz teleportować, bo po prostu tak <laughs> najszybciej nam to pójdzie, więc wchodzimy tu, szukamy jaja. Ja nie wiem w ogóle, jak to jajo wygląda, nie wiem, czego mam szukać, ale zbierzmy sobie to, bo czemu by nie. Masę, tych piniat jest za dużo, serio. Z nich będzie, ty, to jest otwieranie na, na nie wiem, na, na ogromną ilość czasu, nie? Ja szczerze nie wiedział, nie wiem, co ja bym zrobił z tym <laughs> całym czasem. Jakbym miał te wszystkie piniaty rozwalać, one się jeszcze będą dalej respić nawet. Dobra, i tutaj jaja nie widzę. Zdecydowanie tutaj jaja nie widzę. Znajdźmy te trzy, bo ja jestem ciekaw, co się wydarzy, jak my je znajdziemy. Więc po prostu przelecę się po tych wszystkich światach i zobaczymy, czy w końcu uda mi się <laughs> zlokalizować takie jajo. Mam nadzieję, że tak, ale póki co ciężko mi to idzie. Dobra, słuchajcie, jest tutaj jeden widz, Alek Plu YouTube zero dwa, który napisał jedno jajko Doodle Farm, czyli tutaj gdzieś ponoć jest jajko. No, zobaczmy, zobaczmy, czy na pewno jest faktycznie! Okej, jest jedno jajko, faktycznie dobrze powiedział. Ej, bardzo dziękuję widzu w takim razie. Otwieramy to jajo i uwaga! No, event Safari Dog, prawda, może być, jest elegancko, zebraliśmy jakieś rzeczy. Dobra, dodatkowe drugie, co napisał, to jest Egg Pixel Alps. Dobra, czyli w takim razie tutaj widz nam pomógł bardzo dobrze i dzięki niemu jestem w stanie szybko te jajka znaleźć. Bardzo mu dziękuję. Jeszcze pytanie, <laughs> gdzie jest trzecie jajo? Ale dobra, zaraz je zlokalizujemy, na pewno przynajmniej już wiemy, czego mamy szukać. Dobra, otwieramy kolejne jajo i niestety znowu Safari Dog, ale nie martwimy się teraz, ponieważ mamy wykorzystanie na te wszystkie, ym, na te wszystkie pety eventowe, więc bardzo fajnie. Właśnie, yy, Alek, gdzie jest trzecie jajo? <laughs> Spytamy się tutaj ziomeczka. Wy nie widzicie czatu, bo ja tam akurat mam kamerkę, ale pozdrawiam serdecznie. Yy, Alek Plu, podłoga YouTube zero dwa. Dziękuję pięknie za taką pomoc, bo naprawdę potężna to jest pomoc. Zobaczmy, ja mi się wydaje, że będziemy mogli ostatnio znaleźć w Kawaii World. Tak mi się wydaje. To będzie ostatni świat po prostu. Liczę na to, że to właśnie w tamtym miejscu ostatnie jajo, że tak powiem, czeka na naszą, prawda, Na, na, na naszą y, nogę, aż ona tam postanie. Dobra, zbieramy te pomarańcze, bo w ogóle okazuje się, że bardzo się opłaca zbierać te, te wszystkie, jak to się na... Uuu, jak my to długo zbieramy. <laughs> Uuu, uuu, dobra. No to niech się to tam zbieram. Dobra, tutaj widzę, że nic nie ma, więc tutaj chyba średnio, ale widzę, że bardzo dużo jest tych owocków i bardzo fajnie, bo one dają nam boosty, jak widzicie. Są takie boosty tutaj, prawda, w lewym dolnym rogu i opłaca się to zbierać. Ja nie wiem, jak długo to trwa, czy to jest na stałe, czy to nie jest na stałe, nie mam pojęcia, ale wiem, że to są boosty, które ponoć są bardzo fajne, więc dobrze byłoby się na nich skupić i sobie to zbierać. Dobra, ten banan, czekaj, pomogę ci innymi petami jeszcze, koleżko, kurczę, bo ja sam tutaj to kopię tak powoli. Dobra, i teraz tak, zobaczmy co tu, czy tutaj nie, no wydaje mi się, że ten Kawaii World jednak mimo wszystko nie posiada tego jaja, którego chcemy znaleźć. No niestety musimy znaleźć <laughs> ostatnie jajo. Jestem ciekaw, co się stanie, jak my je otworzymy w ogóle. Ale y, to mogę, że tak powiem, gdybać. Dobra, pójdźmy do tych Worldów. W tych Worldzie jeszcze nie byłem, y, żeby to jajo poszukać, więc liczę na to, że to właśnie tutaj to jajo gdzieś będzie. Czy ono jest ukryte w innych jajach? Zdecydowanie nie. Y, szukamy, szukamy w takim razie y, ostatniego jaja. Zobaczymy, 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 czy uda mi się. Szukam.
Dobra, cię, cię... Widzowie, nie widzę tego jaja, ale spokojnie, znajdę. O, napisał, Alek napisał, chyba na beach. Okej, dobra, zobaczmy w takim razie, yy, czy faktycznie na naszej plaży kochanej jest takie jajo. Uwaga, jest! O, faktycznie! Ale jaja, dobra, dziękuję bardzo Alek Blue YouTube za pomoc. U, jesteś, piszę mu dzięki, Alek, jesteś super. Super mu napiszę. Pozdrawiam serdecznie, Alek jest naprawdę w porządku. Dobra, otwieramy trzecie jajo. Uwaga. I co mamy? No niestety znowu Safari Dog, więc no nic, że tak powiem, fajnego, yy, ale przynajmniej nam się to przyda i <laughs> mamy szansę na to, żeby zdobyć, prawda, no jakiegoś dzisiaj może huge'a. Otworzymy pewnie to jajko eventowe, aczkolwiek no zobaczymy. Teraz póki co pochylmy się nad prezentami, które dostaję od was, ponieważ od ostatniego odcinka, który nagrywałem dzisiaj, ponieważ dzisiaj jest też ten event, yy, no to przyszło mi trzydzieści osiem giftów od was, więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Pozdrawiam Kuba, o dziękuję bardzo oczywiście za, tak, za taki prezencik, ja sobie będę może, yy, żebym zapamiętał, biorę haczyk w górę i teraz tak, klikamy tu. Dziękuję bardzo pięknie, dziękuję za to Kuba, oczywiście za te eventowe pety, które mi się przydadzą do nowego eventu. Dziękuję Siemka, witam bardzo serdecznie, dziękuję za diamenciki. Pozdrowisz oczywiście serdecznie, pozdrawiam. Jestem na nie wiem co, ale dziękuję bardzo za Party Tigera, bardzo mi się przyda. Tutaj yy, to wezmę sobie do indeksu, bo nie wiem czy miałem, ale wydaje mi się, że miałem i dziękuję bardzo. Yy, siema, pozdrowisz, pozdrawiam bardzo serdecznie. Sink? Yy... Zielone, zielone, dobra, mogę przyjąć. E, miłego dzionka, kolejny live, oczywiście może jakiś live by się pojawił, ale postanowiłem, że dzisiaj zamiast robić live'a, nagram odcinek, bo potrzebuję, bo teraz za niedługo mam bardzo dużo wyjazdów, więc ten odcinek wleci i ułatwi mi bardzo, ułatwi mi bardzo sprawę, robiąc e, jeden jakby odcinek mniej, zrobię sobie z eventu i będzie fajnie. Dobra, bierzemy tutaj dwa miliony, dziękuję bardzo za to, dziękuję bardzo za kolejne sto milionów od hejtera, hejter. Mam nadzieję, że to nie ten sam co z Palionowa. Pozdrawisz mnie, please. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pozdrawisz Julkę, pozdrawiam Julkę. Czy mógłbyś jakieś pety, yy, yy, czy miałbyś jakieś pety Q? Please. Yy, zostawię sobie to na później, bo jakieś tam pety Q będę miał, więc mogę dać. Yy, masz diaksy i razem ci dam yy, ta... Następnym chyba miał być. Hmm, czy chcesz mi dać Titanica? Kurczę, jakby ktoś mi dał Titanica, to bym chyba, ta, to bym tak skakał z radości, tak bym klaskałbym nad głową. Dobra, pozdrowisz Tamarę, oczywiście pozdrawiam serdecznie, dziękuję za kolejne pięć milionów, prawda, tutaj od Sratatuj. O kurczę, ale nick. Pozdrowisz na Family, ma, oczywiście pozdrawiam, cokolwiek to było napisane, ale Family Magel pozdrawiam. Please peta powyżej dwudziestu Q, zostawię sobie to na później i jak będę miał chwilkę, to oczywiście wyślę takiego peta, bo powinienem takiego mieć. Pozdrowisz na odcinku Balla, pozdrawiam bardzo serdecznie i dziękuję bardzo za te miliony, które do mnie wysłałaś. Pozdrawiam serdecznie, dobra. Ym, że ma ładne imię, ale rzecz w tym, że nie jestem Natalia. Okej, to w takim razie nie wiem, dlaczego to jest napisane Natalia, ale okej.
Dzień dobry, życzę miłego dnia, a dla widzów oglądania. Oczywiście ja również życzę, życzę wszystkim widzom miłego dnia i miłego oglądania. Obejrzałem wszystkie twoje odcinki, bardzo mi miło, dziękuję pięknie. Hej, pozdrawisz, pozdrawiam bardzo serdecznie. Siemka Szczypson, siemano Kamil, siemano Kamil, po raz kolejny dziękuję za pecika, który na pewno się przyda i dzisiaj na pewno go wykorzystamy, bo zaraz pójdziemy do tej maszyny. Dziękuję wam bardzo pięknie za te, za te wszystkie eventowe pety, są mi naprawdę w tym momencie bardzo potrzebne, po tej aktualizacji zdecydowanie. Pozdrawiam bardzo serdecznie nowy, tutaj również L S Splash, pozdrawiam, banani, pozdro. No i mamy ostatnie od debilek, co jest, kolejne pięć milionów i oczywiście mamy Safari Cata, więc bierz... Safari Cat? Chyba to był Safari Cat, nieważne. E, mamy te wszystkie rzeczy wzięte, ja może tutaj, dobra, żeby nie było, że tego nie zrobię, to mamy te dwa gifty. Tu jakiś pet, y, jakiś pet Q, please, dobra, bierzemy to i wysyłamy, prawda, jakiegoś peta z Q. Tylko czy ja mam akurat w ekwipunku teraz jakiegoś peta z Q? E, no mam te, co dostałem od was, ale to może nie będę odda- od razu oddawał. Wezmę, znajdę może jakieś lepsze. Tam było ponad, a ten drugi co było? To drugie e, to było e, powyżej dwudziestu kół. Dobra, to dam obydwum powyżej dwudziestu kół w takim razie. E, czyli musimy zaleć, zalecić sobie tu. Dobra, patrzcie, co wam dam. Dam wam tutaj, prawda, wy, wy, wypłać. Dajemy te dwa pety po jednym dla, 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 widz, dla Wicki jednej, dla Wicki drugiej. Dobra, i robimy tak. Pyk, <clears throat> tutaj e, ostatnie, pół i dajemy, proszę bardzo. Cała przyjemność po mojej stronie i teraz gdzie ten pet jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu, pyk, jeden. Proszę bardzo, wysyłamy. Niech się częstuje i, prawda, niech służy. No i prawda, prawda drugi, o, odbieramy to, pyk, pyk. Powyżej dwudziestu kół nie ma problemu. I teraz uwaga, no niech mi to zabierze. Znowu gifty ostatnie, pyk. Yy, proszę bardzo. I tu oczywiście również wybieramy tego pecika i wysyłamy. Proszę, niech wam służy i miejcie i niech, i niech wam się miło gra. Dobra, ogarnęliśmy to. Yy, zostało nam osiemnaście minut do wielkiej piniaty, ale trzeba się pochylić nad jeszcze jedną rzeczą. No, ja już troszkę to nagrywam, ale nie mam zamiaru tak łatwo przestać. Jeszcze Huge Tron! Huge Tron, teraz dostałem od was trochę petów. Zobaczymy, ile tych petów jestem w stanie teraz, yy, jak tu wygląda, że tak powiem, cenowo sprawa z nimi. Mamy trzydzieści dziewięć, one są wszystkie za jeden, a nie, tu są już za dwa punkty. Dobra, wiecie co, zrobię sobie taką akcję, że ja może po prostu wypłacę wszystko, co ja mam z tych, z tych takich petów eventowych, bo ich mi się naprawdę sporo uzbierało i fajnie by było je wszystkie, prawda, znaczy może nie wszystkie, ale chociaż jedno jajo sobie dzisiaj zrobimy, tak żeby wiecie, żeby przetestować, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, na czym to wszystko polega, jak to wszystko działa. E, tak bym chciał zrobić. Dobra, zróbmy znowu wypłacenie. Do tego dzięki wam naprawdę mam sporo, więc dziękuję wam za to pięknie, bo teraz te eventowe pety na pewno ich cena może pójść do góry, bo dzięki nim no jest jakby... Jest, jest co robić, że tak powiem, nie? Dobra, wypłacamy. Czy ja mam tyle miejsca w ekwipunku? Powinienem chyba mieć, nie? Teraz mi się takie pustki zrobią w tym banku, że to szok, nie? Ale dobra, weźmy sobie to i weźmy sobie... Dobra, bierzemy wszystko, nawet te, które są Do Huge Machine Eggów. Dobra, idziemy tutaj i teraz zobaczmy, jak wygląda sytuacja. I idziemy od samego dołu. Dobra, teraz mamy tego naprawdę dużo. Kapibara, ja kapibarę zostawię, bo ona chyba może być dosyć dużo warta. Tak mi się wydaje, że ona w ogóle jest ekskluzywna, więc to w ogóle się nie liczy. Ale tu możemy zrobić pyk, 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 pyk. Dobra, tu fajnie. Tu, ej, dobra, tego ja się pozbędę naprawdę w takich ilościach, że to, ja, ej, ja będę... Ej, to nie będzie takie łatwe w ogóle. Tak sobie teraz myślę. Będzie trzeba bardzo dużo otwierać tych piniat, bo w sumie z tych piniat będzie lecieć tego dużo, patrzcie. Dopiero teraz mam zapełnione, że mamy sto. Dobra, robimy to, konwertujemy, bierzemy sobie te pety. Już to mi się zrobiło? A, dobra, teraz mi się zrobiło. Mamy za sto, mamy jednego event egga dodanego do inventory. Jak ten egg wygląda w tym momencie? Gdzie jest ten egg? Gdzie jest ten egg? Tu mamy, jest event egg jedynka, tutaj mamy, prawda, quest egga jeszcze jednego i mamy dwie torby, bo jednego dostałem od widza w ogóle, więc bardzo dziękuję. E, zobaczmy, ile tu szesnaście minut nam zostało do końca. No dobra, no to co, to w takim razie trzeba sprawdzić to nowe jajo, zobaczymy, co nam z niego wypadnie, a może będzie to huge. Jakby to był huge, to po prostu byłbym szczęśliwy bym był, po prostu. Dobra, uwaga, klikamy w to. Yy, a, czy ja mam w ogóle boost odpalone? Powinienem mieć jeszcze. Dobra, ja to odpaliłem w ogóle na jak długo. Dobra, odpalamy to jeszcze, odpalamy se to, odpalamy se to. Przecież mam tego tak dużo, że, że to jest w ogóle, że tak powiem, niewyobrażalna ilość. Do... A nie, dobra, ja miałem tyle tych jajec, dobra, bo ja już się... Ja już myślałem, że, że mi to się w ogóle znikąd wzięło, nie? Dobra, otwieramy to jajo i zobaczmy, co nam z niego wypadnie. Uwaga, szczęściem, szczęściem w niego, szczęściem w niego, proszę. Niech to będzie coś fajnego. Aj, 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 aj. Chociaż Rainbow, chociaż Rainbow Cool Cat. Rainbow Cool Cat, no nie wiem, to taki średni bym powiedział, no ale dobra, no niech będzie. Niech będzie, <laughs> możemy takiego przyjąć też. Myślę, że... Yy, Przyda się, przyda się na pewno. Dobra, czeka piętnaście minut i zaczynamy robić akcję z wielką piniatą i jestem ciekaw, co nam z niej wypadnie. Dobrze, widzowie, doczekaliśmy się. czterdzieści siedem sekund dzieli nas od tego, by zobaczyć naszą wielką piniatę, którą będziemy musieli rozwalić. Co nam z tego wypadnie? Nie mam pojęcia, ale tak się tylko upewnię, czy ja mam boost odpalone. Mam boost odpalone, na spokojnie możemy, że tak powiem, to bić, więc ee, wow, szykuje się niezły opening w tym momencie, nie? To, co tu się zaraz będzie działo, to jest coś niesamowitego. trzydzieści sekund do wielkiej piniaty. Mam nadzieję, że nie będziemy jej bili jakoś długo i mam nadzieję, że z niej drop naprawdę będzie zacny. Jeżeli nie, no to szkoda, ale muszę to sprawdzić, jestem mega ciekaw, co to tutaj się pojawi. Wy już pewnie wiecie, bo już pewnie masa filmików była z tego Pet Simulatora i już pewnie wiele widzieliście, albo w ogóle streamów. No ale ja nie widzę, to jest pierwszy raz, jak ta piniata się respi. Nigdy wcześniej się nie zrespiła, to jest pierwsze zrespienie piniaty na tym, prawda, Pet Simulatorze i zobaczmy, co z niej wypadło. Uwaga, jeden, zero i pół! Gigantyczna piniata, bijemy ją. O kurczę, ale ona jest ten, ciężka do rozwalenia, ty. Jednak jest mega ciężka, bo ma dziewięćdziesiąt trzy S X. Ale widzę, że w takim, że tak powiem, składzie idzie nam to całkiem szybko, więc zobaczmy sobie szybko, co tutaj... Czy da się na nią wejść? Ej, dobra, wchodzę na nią, wchodzę na nią, da się. Wychodzę na nos zaraz. Albo się nie da? Ej, bo tam ktoś wyszedł na górę, jak on to <laughs> zrobił? Jak to się robi? Ja też chcę wyjść, ej, ej. Mi się nie podoba takie coś, że tam ktoś jest na górze, a mnie tam nie ma. Halo, halo. Chcę tam wyjść. Dobra, ona to jakoś zepsuła.
Ej, bo myślałem, że tu się będzie dało na nos wyjść, a się nie da. O, a nie, nie udało się. No, tu, tu. No, no. No halo, pyk, pyk. Nie, dobra, nie da się tam wskoczyć, no trudno. Nie wiem, jak ona tam wskoczyła, ale niech se tam, że tak powiem, stoi. <laughs> Niech, niech tam jest. Ym, dobra, uwaga, ja tutaj czekam, nie, zobaczymy. No trochę to zajmie, więc ja zrobię cięcie. Wracam do was, jak będziemy już pod koniec rozwalenia tej piniaty. Myślę, że to tak potrwa trzy cztery minuty, tak mi się wydaje. Może troszkę więcej. No widzowie, zbliżamy się, zbliżamy się. Trochę to trwa, trochę dłużej niż myślałem, że będzie to trwało. No bo już to tak dobre z piętnaście minut siedzi, siedzę. No mamy porządny skład, że tak to ujmę, który tutaj, że tak powiem, dookoła siedzi i to wszystko kopie. Tu bardzo duży ostęp jest tych petów od tego, większy zdecydowanie niż tutaj. Tu nos, patrz jak to jest krzywo w ogóle, ten nos tu prawie wystaje, ona jest prawie poza tym kółkiem, a te w ogóle tak daleko stoją. No ale dobra, to tam wiecie, to nie ma większego znaczenia. Piniata jest, że tak, a, a dlatego to tak jest, bo tu jest sznurek. Ten sznurek powinien być na środku. Wtedy by to, wtedy by to dobrze wisiało, a tak to to wisi <laughs> tak dziwnie. No nieważne, w każdym razie jest sobie piniata i zostało ostatnie pięć S X-ów do pokonania, żeby, prawda, zobaczyć, co takiego nam z niej wypadnie. Ja szybko sprawdzam tylko, czy ja mam wszystkie boosty. Mam wszystkie boosty. Yy, kurczę. Liczę, serio, liczę na to, że wypadnie huge, bo jest tu dziesięć razy większa szansa na huge'a. A jeżeli jest dziesięć razy większa szansa, to wiecie, dla mnie to brzmi na zasadzie takiej, że, że jak jest większa szansa o dziesięć razy, to, to, to musi się udać, nie? Wiecie, o co chodzi. To jakby dla mnie już nie ma możliwości, że się, kurczę, nie może udać. To musi się udać, proszę. Ktoś, wydaje mi się, że ktoś z tej, z tej tutaj grupy dostanie. Mam nadzieję, że to będę ja. <laughs> Taką mam szczerą nadzieję. No ale co? Może tak nie być wcale, dobra, trochę jaśniejsza mi się teraz kamerka stała, bo zmieniłem. Dobra, uwaga widzowie. Trzymajmy się ramy, to się kurczę posramy. Tutaj, prawda, z radości, jak nam zaraz huge wystrzeli. Uwaga, pa jak to leci, pa jak to leci, pyk, pyk. Dobra, uwaga. pięćset Q T, czterysta, trzysta, dwa, jeden. Jest jajo? Serio? Serio? Takie jajo mi wypadło tylko? No nie, ale lipa, ale dobra, wiecie co ja robię? Patrzcie, co ja teraz robię. Idę na hardcore mode'a. Liczę na to, że na hardcore mode dokładnie tak samo respi się ta piniata i że jeszcze jej tam nie rozwalili. Liczę po prostu na to. Nie chciałem tego robić w trakcie, bo bałem się, że, że wrócę na jakiś inny ten, ale liczę na to, że jeszcze jej tam nie rozwalili, więc teraz tam lecę jak najszybciej zobaczyć, czy przypadkiem tam nie ma ym, właśnie piniaty też do rozwalenia na hardcore mode. Może akurat będzie na końcówce i jeszcze się załapiemy. Uwaga, uwaga, uwaga. Gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy? No nie, tu już nie ma piniaty. Ale chyba tutaj też była, jak mi się wydaje. Yy, ojej, ojej, oj, chyba że... A nie, jest! Patrz, pojawiła się dopiero teraz! Tylko pytanie, czy ona się...
Ej, ciekawe, czy one się pojawiają jakby, że znika i się na nowo pojawia i znika i się pojawia i czy tak w kółko, czy to po prostu jakby mam farta <laughs> teraz w tym momencie, że akurat y, się pojawiła. Nie wiem, nie wiem, nie chcę w to wnikać, ale wykopię sobie tą piniatę również. No a wam dziękuję bardzo za oglądanie. Sprawdziliśmy sobie nowy update, jest co yy, robić w tym Pet Simulatorze teraz. Bardzo fajny update'ik, bardzo fajne rzeczy i liczę na to, że w końcu Huge'a uda mi się dropnąć. Yy, właśnie, może jakiegoś tutaj, prawda, takiego meksykańskiego. No nic, widzimy się w następnym filmie. Elo!